All right, I don't have much to say about this game. I didn't like it, none of it, um, at all. So uh, for sure, it was much easier to just throw the ball away in the fourth quarter and just hope that time runs out before the advantage does. That's it.
Uh, we got the victory. It's the most important thing. We got the fourth position, as I know, our home court advantage. That's very important too going into the playoffs. And, you know, these games is tough, you know, playing against teams like this. And, you know, they put up a fight. You know, it was an easy game throughout. And, you know, they made a run because of our mistakes. But, you know, at the end of the day, we got the win, and we just got to get ready for the playoffs.
Spotkaliśmy się z drużyną, która walczyła o, o dużo wyższe cele, bo rozstawienie przed playoffami. Praktycznie walczyli o to, żeby zająć ostatnie premiowane miejsce, premiowane przewagą parkietu w playoffach, przynajmniej w pierwszej rundzie, więc, więc było wiadomo, że, że Słupsk przyjechał tutaj wygrać mecz. Cóż, przez praktycznie przez cały mecz, można powiedzieć, kontrolowali grę i, i byli zespołem lepszym, to trzeba przyznać obiektywnie. Natomiast no, mam dużo słowa uznania dla moich zawodników za to, że w czwartej kwarcie pomimo, pomimo dystansu, który nas dzielił, drużyna się poderwała do walki i, i chciała, wyraźnie chciała i kibicom tutaj dać jeszcze odrobinę jakiejś takiej przyjemności tego, że pokazać koszykówkę na dobrym poziomie, to co kibice lubią i, i to myślę się udało, chociaż nie udało się nam do końca dogonić przeciwnika, ale ostatnie dziesięć minut było naprawdę ekscytujące i można powiedzieć tylko dzisiaj, że troszkę żal, że wcześniej tak ta gra nie wyglądała, a widać, że zawodnicy, tak jak powiedziałem na samym początku, jak tutaj przyszedłem, no, dysponują potencjałem, każdy z nich indywidualnie. Myślę, że, że nie ustępuje wielu zawodnikom, którzy grają w wyżej rozstawionych drużynach, ale prawda jest taka, że, że bez pracy, bez ciężkiego treningu to trudno jest osiągnąć dzisiaj w sporcie sukces. No i cóż, no i trzeba, każdy z zawodników na pewno już myśli o nowym sezonie. Także dostali, dostali <laughs> na drogę rozgrzeszenie, no i powiedziałem właśnie parę słów, że trzeba ciężko pracować, żeby grać tak, a można grać tak samo jak, na, jak prezentują się Czarni, czy wcześniej Śląsk, czy nawet Trefl, tylko trzeba to okupić ciężką pracą na treningu. Także dziękuję zawodnikom za, za grę, dziękuję kibicom za to, że te parę meczy na końcu jeszcze ta hala po prostu była tak jak za dawnych czasów. No i cóż, no i niedługo rozpoczną się, jak znam życie, przygotowania następnego sezonu. Dziękuję.
Chciałbym pogratulować drużynie Energi Czarnych Słupsk za dobre spotkanie.
Grali, byli bardzo zdeterminowani od samego początku, grali zespołowo, grali fizycznie, atakowali mocno tablicę. Myślę, że jakbyśmy mieli troszeczkę dłuższą ławkę, myślę, że moglibyśmy troszeczkę więcej powalczyć, wnieść troszeczkę więcej presji w obronie. No nic, cieszę się, że, cieszę się, że w końcówce pokazaliśmy charakter. No i co, i dołączam się tutaj do, do trenera i chciałem podziękować wszystkim kibicom, przede wszystkim pracownikom klubu, trenerowi, wszystkim moim kolegom z drużyny za sezon. Dziękuję.
No, ostatnia akcja, no to już było tam dosłownie dwanaście chyba sekund do końca i, i no oczywiście to było tak trochę zbyt wolno wszystko się odbyło. No ale cóż, w takich momentach no to już trudno, no tą piłkę ma ten człowiek, który jakby no daje tą, tą największą gwarancję, że chociaż no wiemy, jak Jesse gra, że czasami ma cudowne zagrania rodem z N B A, a czasami jak piłkę poda, to nie wiadomo do którego kibica, <laughs> prawda? Także, także proszę, czy do którego krzesła, prawda? Także no on miał tą piłkę w rękach, no wcześniejsza akcja była jedna, którą ładnie wszedł pod kosz i oddał taki dość słaby rzut, który, który jeszcze mógł nam większą dać wiarę, wiarę w tutaj zwycięstwo. No te ostatnie szesnaście sekund czy dwanaście to już tak było. Chyba sam to czuł, że już tak zwolnił tą akcję i oddał ten rzut na trzy sekundy czy dwie do końca. No na pewno, no trudno mówić w tej chwili. Wcześniej na pewno z autu mieliśmy ustawione zagrania i, i, i ten pierwszy wariant na Mateusza w sumie gdyby poszło piłka, to był sam, bo dostał dobrą zasłonę w plecy i był sam pod koszem. Dość długo był sam, ale ta piłka jakoś tam <laughs> nie doszła do niego, także trudno jest w miesiąc wszystko przygotować. Końcówki, auty, <laughs> naprawdę, proszę mi wierzyć.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Jedno tylko, panie trenerze, w kontekście tego miesiąca, o którym pan mówił, to zostaje pan na przyszły sezon, czy wsiadacie do jakichś rozmów, czy w ogóle nic pan nie wie, co będzie?
Trudno jest powiedzieć, w Polpharmie zawsze koniec sezonu, chyba obojętne jak się kończy, to jest taki później ten miesiąc taki owiany trochę tajemnicą, nikt nic nie mówi, prawda, co się będzie działo, także trudno powiedzieć. Nie wiem, no ja starałem się zrobić moją najlepszą pracę, jaką mogłem w tym czasie. Zawodnicy też dali z siebie wszystko, aczkolwiek trudno się trenuje i trudno się gra po, po, po takich osiemdziesięciu procentach sezonu, kiedy się po prostu przegrało tyle meczy i, i trudno jest, uwierzcie mi panowie, pomimo tego, że mówimy tutaj o profesjonalizmie, że, że to praca, prawda, i tak dalej, i tak dalej, naprawdę trudno zawodnikom się zmotywować, żeby wiedząc, że to już o nic jest ten, to, to granie, tylko o jakby o twarz, to trudno jest się zmotywować, tym bardziej, że wiecie, że nie jest to siatkówka, gdzie się nikt nie dotyka, tylko jest po prostu walka ostra. W pewnym momencie no, nie da się opanować myślenia o tym, żeby nie złapać kontuzji, prawda, w meczu o nic i tak dalej, i tak dalej. No są różne, różne powody, dla których różni zawodnicy różnie reagują w końcówkach w takiej sytuacji, w jakiej myśmy, myśmy byli, prawda, bo co innego, kiedy gramy o play-offy, kiedy wciąż walka się toczy o, o naprawdę te jakieś takie cele, o które się gra.
Także yy, ja jestem zadowolony z tego, co zawodnicy pokazali, ponieważ było to profesjonalne. W każdym calu treningi żeśmy pracowali do samego końca, nie było tutaj jakichś wakacyjnych treningów, ani piłki nożnej i tym podobnych rzeczy, więc pod tym względem tutaj w samych superlatywach.